Cześć! Witajcie na ranczu. Przy piąteczku, drodzy widzowie. Piątek, piąteczek, piątunio, czyli weekend. No jak tu się nie cieszyć? Wszyscy, którzy pracują na etacie, wiedzą, o co mi chodzi. Piątek po południu to jest ten dzień, kiedy człowiek odżywa. Tak, tak, tak. No i jak widzicie, traweczka ładnie wykoszona. Ale to nie jest to, co chciałem wam pokazać. Chciałem wam pokazać coś innego, tylko czy to będzie stąd widać? Chyba tak. Ale zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy to z takiej odległości będzie widać. Tam stoi autko, które spadło do rowu. Jak to się stało, to wam nie powiem, bo niestety nie wiem. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Tak naprawdę to ucierpiało ego kierowcy. No i auto, które jest chyba do kasacji, bo tam ileś fikołków walnęło. I ponoć się zapaliło po tym uderzeniu, ale zostało szybko ugaszone przez przygodnych kierowców. Nie chcę tam podchodzić i robić sensacji z kamerą, więc tak z daleka wam pokażę, drodzy widzowie, bo też bym chyba nie był zadowolony, gdyby coś takiego mi się stało i gdyby ktoś biegał z bliska i pokazywał. Z daleka to co innego, ani twarzy nie widzicie, ani rejestracji, ani nic. No przykra sprawa generalnie, no nie zazdroszczę tym państwu. Całe szczęście, że się nic nie stało, tylko samochód rozwalony, więc jest okej. A tam już moja żona akurat przyjeżdżała i widziała ten wypadek. Pytała się, czy wszystko w porządku, czy coś potrzebują, ale niby nie potrzebują nic, więc jest okej. Sytuacja opanowana. No, drodzy widzowie, tak to niestety bywa. No, ułańska fantazja czasami na drodze ponosi i nie chcę nic wyrokować. Natomiast z relacji mojej żony mówiła, że bardzo szybko ten samochód ją wyprzedził. No i prawdopodobnie chyba złapał pobocza, nie? Chyba się zagapili i tam pobocza złapał, bo tam jest taki łuk. Nie wiem, nie widziałem, nie osądzam. Przykra sprawa, no i tyle. Przejdźmy dalej do dzisiejszego odcinka. Tego chyba jeszcze nie widzieliście. Buraczki, które są dla królików. No liście może już nie wyglądają tak super, ale one teraz mocno w korzeń idą, więc coś tam jedzonka będzie. No i takiej mam kukurydzy tutaj gałęziami pozagradzane, bo niestety sarki przychodziły i robiły szkody. Patrzcie, tutaj jest obgryzione. Próbowały się dostać. Tutaj to w ogóle kilka krzaków, krzewów, krzaków, nie wiem, tych kukurydz dużych to pościnały tak, że nic z nich nie było. To jest słodka kukurydza, taka dla ludzi, nie paszówka.
Ach, myślałem, że dłużej wam pokażę, jak ta winerka śmiga. Ale nie chciała, patrzcie, <laughs> co zrobiłem. Postawiłem im poidło na górze, bo to są takie leniuchy, te gołąbki, że im się nawet nie chciało sfruwać o tu i tam pić z woliery, tylko jak im pić się chciało, to leciały o tutaj. O tu trochę wody się uzbierało na tej plandece i one ją całą prawie podarły, bo tu przylatują sobie popić wody. Dlatego im wystawiłem tam poidełko, no i one zachwycone. Opróżniły już dosyć dużo, muszę dzisiaj wymienić tą wodę. Podmieniłem im wodę na świeżą. I teraz możecie sobie zobaczyć na spokojnie, co z tych kurek powychodziło, te różne rasy, co tutaj miałem taki miks. One akurat teraz się spokojnie zachowują, więc można sobie elegancko popatrzeć. A ja jeszcze zaraz wymienię tam na dachu im wodę, tak żeby gołąbki też miały świeżą. Właśnie, drodzy widzowie, jakby ktoś z was miał mewki, parkę mewek tylko w kolorze niebieskim, żeby miały skrzydła, to odezwijcie się do mnie. Jak tylko odblokują przesyłki, bo na razie Poczta Polska... Poczta na razie poblokowała przesyłki, ale jak tylko odblokują, to chętnie taką parkę sobie zakupię. Jakby ktoś z widzów miał, zapraszam do kontaktu. No tak. Tego nie przewidziałem. Chciałem dobrze zrobić gołąbką. To się sam kurczę oblałem. No fajnie, chłodno. Dzisiaj gorący dzień. Ale akurat nad tym nie pomyślałem. No, myślę, że się to poidełko tutaj sprawdzi. Rano widziałem nawet, jak inne ptaszki tu przylatywały. Sójka bodajże tutaj była i pliszka. O, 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 o. Jasiu, widzę, że masz swoją koleżankę. Ale ten kotek ma przewalone z tobą. Co? Puść kotka tutaj, niech sobie pochodzi. No, nie męcz go tak. A, ty go tak lubisz? <laughs> Ta jałka ma przerąbane z tobą. Puść ją. Tu się ubrudziła gdzieś. Tu jest ubrudzona czymś. Puść, bo się denerwuje kotek.
Mam.
Widzisz po ogonku, jak macha.
Gaga.
Puść go.
Gaga.
No, pobiegł sobie, no.
<laughs> Kot ma już dość Jaśka. I popatrzcie, kto do nas zawitał. Ale to już jest chyba ostatni raz. A dlaczego? Patrzcie na tamto drzewo, tam, tam, tam daleko. Ja zaraz podejdę bliżej. To nic innego jak zbieranie się boćków przed odlotem. Nie wiem, to drzewo sobie tak upodobały. I one tam przesiadują. Patrzcie, tam sobie dwa lecą. Tam jeszcze jeden. Na tym drzewie chyba z 10 ich siedzi albo więcej. Tutaj przyleciał ten, który się czuje właścicielem, ale no, już właściwie poleciał. A tam słyszycie, jak klekoczą? No więc, drodzy widzowie, koniec lata powoli. Boćki się zbierają do odlotu. Już się w grupy te sejmiki takie bocianie tworzą, tak? Już się grupują. Więc lada dzień odlecą. Popatrzcie, ile ich tam jest. Jeszcze kolejne przylatują. Kręcę pod światło, więc wy możecie tak troszeczkę ciemniejszy obraz widzieć, ale chcę wam to pokazać, no ale niestety inaczej tego nie mogę zrobić, jak tylko w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 i tam chyba dwa na dole są, ale to już ich słabo widać. Przykro trochę, nie? Że się ciepło kończy, no ale takie życie. Będziemy czekać na nich na przyszły rok. Może wreszcie, może wreszcie ten dzień nastąpi po 3 latach oczekiwania. Kurczę, ale razi to słońce. Drodzy widzowie, no i najważniejsze, po co dzisiaj ten filmik nagrywam? Przebiliśmy 4000 subskrypcji. Jest kolejny próg, kolejny sukces. Dziękuję wam serdecznie za to. No więc słowo się rzekło, kobyłka u płota. Słuchajcie, w sobotę, w niedzielę, w najbliższą niedzielę, który to będzie? Momencik. 27 chyba, tak? 27 sierpnia, godzina 20, zrobimy taki krótki, próbny live. Mówię krótki, próbny, bo powiem szczerze, trochę się stresuję. Inaczej się mówi do kamery, kiedy mogę dubelek zrobić i coś mi nie wyjdzie i poprawię się, a inaczej to będzie na żywo. A druga kwestia, jeszcze nie jestem obeznany w prowadzeniu live'u, co i jak, więc to będzie taki... No, będę się zaznajamiał z możliwościami YouTube'a w prowadzeniu live'a, nie?
Więc o 20 w niedzielę widzimy się. Kto ma czas i chwilę, zapraszam. Bardzo chętnie wysłucham pytań od Was i postaram się poodpowiadać. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. No i co? Do niedzieli. Cześć!